Tak? Czyli nie ratę sześć tysięcy, a dziesięć tysięcy, a dwanaście tysięcy złotych, tak? Cztery minimalne wynagrodzenia, a tam pracujesz na coś takiego dwadzieścia dni. I dlatego ja mówię, wiecie, ja chciałbym mówić inaczej, no ale ja mówię, szanowni państwo, ja mówię, jestem człowiekiem, który no, y, mówi to, co y, y, jest opłacalne. To, co jest opłacalne, no. Y, jeżeli do mnie klient przychodzi i on mówi, ja chcę, słuchaj, konsultację i mów, czy ja chcę poradę, no to no, słuchaj, chłopie, no, co ja ci będę przecież, co mam nakłamać? No nie, no bo <laughs> drugi raz nie przyjdzie, prawda, nie poleci mnie, tak to nie działa, prawda. Jedziemy dalej, szanowni państwo. Tutaj mamy dziewięćdziesiąt sześć metrów kwadratowego, jeżeli szeregowiec. O, patrzcie, tutaj mamy, dobra, ten zobaczmy. To jest, zobaczcie. Przecież to jest, popatrzcie, willa. Willa. Tak? Popatrzcie. Patrzcie. Wielki basen, wielkie terytorium, wielkie terytorium, twoje własne palmy, twoje własne palmy. To są twoje palmy, nie? Patrzcie, środeczek zrobiony. Wszystko jest pod kluczyk. Ładnie w środku, nie? dwadzieścia dni na płacy minimalnej. To tylko musisz mieć tą wpłatę własną, ale w Polsce też dwadzieścia procent wymagają. W Polsce wymagają dwadzieścia procent wkładu własnego i to trzeba wszystko ogrzewać. Szanowni Państwo, popatrzcie, jaki w, u góry solarium, popatrzcie, fajnie, nie? sto dwadzieścia pięć metrów kwadratowych, nie? Z basenem. No w Polsce by wam mówili, że macie za to dać minimum półtora miliona złotych, czy tam dwa miliony złotych, no. Taka jest rzeczywistość, tak zostało wszystko napompowane, szanowni Państwo. A tutaj pracujesz na to dwadzieścia dni, więc jeżeli ktoś ma dzieci, wiecie, i, i, i te dzieci też będą musiały harować na tą pańszczyznę w Polsce, tak? Bo to jest ten problem, szanowni Państwo, że w Polsce, yy, wiecie, to nie tylko ty będziesz harować, ale jeżeli nie nauczysz, jeżeli w Polsce się nic nie polepszy przez następne pięć dziesięć lat, twoje dzieci też będą takimi niewolnikami, a jak na końcu im się nie będzie podobać, prawda, i rozpadnie się Unia Europejska, no to wyślą was. Wyobraźcie sobie, co by było, gdyby nie było Unii Europejskiej. Gdyby nie było Unii, bo wiecie, teraz jest Unia Europejska, więc Polacy sobie mogą uciekać gdzie chcą, po prostu przejeżdżać teoretycznie przez granicę, jeżeli ich nie zamkną. Ale gdyby nie było Unii Europejskiej, szanowni Państwo, to może już by nas w to dawno wtoczyli, bo wtedy po prostu by zamknęli granicę i byś nigdzie nie uciekł, chyba że na Bornholm. Na Bornholm, do Danii, przez Danię gdzieś dalej być może, na Bornholm, albo przez Bieszczady byś gdzieś uciekł do Rumunii, prawda, tak jak, tak jak, szanowni Państwo, wcześniejsi władcy Polski, co zostali wywaleni przez Brytyjczyków w trzydziestym dziewiątym jako ostatni frajerzy i co? Zostawili nas! Zostawili nas, szanowni Państwo, wtedy, no. A Sikorski nas nie zostawi?
E, jedziemy dalej. Proszę bardzo, szanowni państwo, jak pięknie. O, bliźniaczek. O, albo zobaczymy sobie tu mieszkanko. Patrzcie, gdzie to jest? W Elche. A, w Del Elche Club. A, futbol. Mieszkanie Avenida del Elche Club de Futbol, a w jakimś Zona Deportiva Neuvo Altabix. I zobaczymy, co tutaj się dzieje. sto sześćdziesiąt pięć metrów mieszkanie, tak? Po prostu patrzcie, jaki taras. Widzieliście takie tarasy w Polsce? Widzieliście, żeby gdzieś takie tarasy budowali w Polsce? Zapomnijcie. Widzieliście gdzieś takie tarasy? W Polsce mniejsze mieszkania, szanowni państwo, <laughs> za milion złotych sprzedają jak ten taras. Tu byś, tu Polacy, Polacy i ci wszyscy zwyrodnialcy by powiedzieli, że z tego tarasu to można zrobić, wiecie, dwie kawalerki, prawda? Popatrzcie, no tu by zrobili wam dwie kawalerki i wy tam jeszcze byście tam mieszkali i na pokoje. <laughs> A tu masz basen na dole. Szanowni państwo, nie ma sensu jakiegokolwiek w Polsce mieszkać i żyć i być. Na dzisiejszych parametrach gospodarczych, na dzisiejszych parametrach społecznych, na dzisiejszej politycznej sytuacji. Nie ma sensu! Nie ma sensu do Polski fajnie przyjechać, o, domek letniskowy mieć, bo się nie opłaca w zimę mieszkać w Polsce. W Polsce można mieć domek letniskowy, wiecie, jak w Kanadzie, wiecie, w górach gdzieś mieć domek letniskowy, wiecie, w, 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 albo w, wiecie, w Aspen, nie? Wiesz, w Ameryce, w Aspen mają <laughs> domki let, zimowe, domki zimowe. No i tutaj mają tarasy wielkości polskich mieszkań, no. Popatrzcie. Szanowni Państwo, oni mają tarasy wielkości polskich mieszkań. Musimy to zrozumieć. Za takie ceny i za coś takiego płacisz, pracujesz na to dwadzieścia dni na płacy minimalnej. Rozumiemy to? Jeszcze obniżyli cztery procent, to pewnie by jeszcze obniżyli. Ja bym wam powiedział, za sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy by wam sprzedali, nie? Za sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy by wam sprzedali. Coś takiego. Jeszcze z garażem. No, garaż, taras, jak trzy kawalerki. Widzicie, szanowni państwo, popatrzcie, jeszcze tu przy plaży dziewięć penthouse. Za dwieście, Jezu. W Aguilas, jeszcze na dole tam gdzieś ciepło, patrzcie. Patrzcie. Wielki ta, patrzcie, jakie fajne, patrzcie. Kort tenisowy. Ach. Plaża, kort tenisowy. Patrzcie, czyste powietrze. Szanowni Państwo, to co się dzieje w danym momencie w Polsce jest przerażające. No ale Polacy tego nie wiedzą, bo do Polaków nie należą y, zwyczajnie y, media i tyle. Do Polaków nie, zale-, nie, Polacy nawet marchewek nie mogą sprzedawać między sobą. Zabroniono Polakom sprzedawać marchewki, a jak Polacy chcą, to są niszczeni przez zagraniczne korporacje, szanowni Państwo, tak. Polakom się sprzedaje pastewne ziemniaki.
No, anglosaskie media nazwały Hiszpan, Hiszpanów pigs, świnie, prawda, a nam się pastewne ziemniaki jak świnią sprzedaje. No. Mamy coś wspólnego z Hiszpanami, szanowni państwo. No. Jedziemy dalej. Zobaczmy dalej. I widzicie, patrzcie, cała masa, wiecie, cała, <laughs> tutaj jaki widok, patrzcie, cała masa, szanowni państwo, cała, to jest, o tutaj mamy taki malutki, będzie taki malutki sześćdziesięciosiedmiometrowy, znaczy się w Polsce to to penthouse by był, ale jakiś, gdzie to jest? W Cumbre del Sol. Eee, patrzcie, patrzcie, jaki widok w ogóle, nie? Jaki widok, patrzcie. Ja. No i idziesz sobie i wyobraź sobie, że sobie pracujesz tutaj, nie? Kaweczka, yy, siup, siup, prawda, sobie tutaj pracujesz. Widok piękny, czyste powietrze. Szanowni Państwo, żyć nie umierać. Żyć, jeszcze basen, Jezu. Nie, no aż popatrzę na ten basen, bo nie mogę. Ojej. Pamiętajcie, żeby nie wskakiwać na basen, na takie baseny, na ponton, bo wypłyniecie z tym pontonem i spadniecie, nie? Jak są niezabezpieczone, to jest dziura. Eee, wiecie, wskoczycie na ponton, ten ponton spadnie z, z wami. Ja, niesamowite. Eee, ma, no, małe, no ale no tutaj za widok płacisz, no. Eee, sześćdziesiąt siedem metrów, no drogie, bo mały metraż, ale wiecie, no co mam powiedzieć. Za ten widok płacisz. Prawda, o, masz. No co, co, cóż mam powiedzieć, no to... Ja jestem człowiekiem morza, z nadmorza jestem człowiekiem morza, szanowni państwo. I zróbmy tak, wiecie co? Tym pięknym akcentem, tym pięknym widokiem, tym pięknym akcentem, szanowni państwo, tym pięknym widokiem, gdzie ten piękny widok był, najpiękniejszy widok to chyba był tutaj, zobaczmy, o, tym pięknym widokiem, szanowni państwo, a może jeszcze następnym pięknym widokiem, zobaczmy tutaj gdzieś piękny jakiś widok, zobaczmy, gdzie tu jakiś piękny widok będzie, hmm, piękne widoki, o. Szanowni państwo, tym pięknym widokiem zakończymy. Zapraszam na następne produkcje. Klikajmy kciuka w górę, subskrybujmy, notyfikujmy dzwoneczek, wrzucajmy na swojego Facebooka, wrzućcie z linku z YouTube'a, niech to tam ludzie oglądają, niech wiedzą, co się dzieje. Niech używają swojego życia, niech przestaną stawać się, szanowni państwo, pańszczyźnianymi, feudalnymi niewolnikami. Póki jeszcze można. Pozdrawiam, cześć.